Cześć, z tej strony trapl i dzisiaj, jak widzicie po tytule, witam was w niewątpliwie kluczowym odcinku dla całej historii YNW Melly'ego, domniemanego zabójcy swoich dwóch najlepszych przyjaciół, czyli YNW Sakchasera oraz YNW Juviego, ponieważ sporo minęło od naszego ostatniego update'u tej ogromnie tajemniczej sprawy, a przez ten czas wydarzyło się naprawdę dużo i pora to sobie podsumować, ponieważ dokładniej już zaraz dowiecie się m.in. dlaczego proces YNW Melly'ego został przesunięty aż na styczeń 2027 roku, w jakich warunkach Melly obecnie jest przetrzymywany, jakie kolosalne sumy kosztuje on codziennie wszystkich podatników, jakie ogromne zwycięstwo osiągnęła jego nowa ekipa adwokacka, czemu prokuratura wygląda obecnie jak dzieci we mgle, ale też zdradzę wam, jaki tak naprawdę mają w tym swój ukryty cel. Opowiem wam również o nadchodzącym ultraważnym procesie, ale uwaga, cywilnym YNW Melly'ego, który wedle ekspertów może być nawet ważniejszy od tego głównego procesu karnego, który ciągle omawiamy. No i przede wszystkim zajmiemy się dzisiaj sytuacją pomagiera Melly'ego, współoskarżonego w sprawie, czyli YNW Bortlena, ponieważ niedawno na skutek jego decyzji doszło do absolutnego przełomu w procesie. I niestety, ale wszystko wskazuje na to, iż jest to prawdopodobny koniec Jamela Demonsa, aka YNW Melly'ego, czyli głównego bohatera naszych odcinków od lat. Tak więc jak widzicie, mamy o czym gadać. Jednak zanim do tego przejdziemy, to najpierw chwila dla sponsora dzisiejszego filmu, czyli Return of the Saiyans, ponieważ Return of the Saiyans to darmowa gra MMORPG, która przenosi was do otwartego świata inspirowanego anime Dragon Ball. Wybierz swojego ulubionego bohatera i wyrusz na przygodę, podczas której zbierzesz drużynę i stworzysz potężny klan. Zdobywaj punkty PvP podczas intensywnych potyczek z innymi graczami i uczestnicz w wyjątkowych wydarzeniach. Trenuj swoją postać, ulepszaj ekwipunek, eksploruj tajemnicze dungeony wraz z drużyną, tocz epickie walki Open PvP o dominację na Futures Earth. A dodatkowo już 14 listopada ruszył nowy serwer Wrót Zenkai, stąd też specjalna oferta dla ciebie. Mianowicie, rejestrując się z linku w opisie, otrzymasz darmowe 3 dni premium. A my tymczasem wracamy do głównego tematu odcinka. I może zacznijmy sobie wszystko od pierwszego wniosku YNW Melly'ego odrzuconego przez sąd federalny. Ponieważ jak opowiadałem wam w jednym z ostatnich odcinków, Melly od jakiegoś czasu na skutek swoich nieodpowiednich zachowań w więzieniu jest obecnie przetrzymywany w katastrofalnych warunkach w izolatce. Jest pozbawiony jakiegokolwiek kontaktu z mediami, z rodziną i z przyjaciółmi. Nie ma praw do spotkań z adwokatami, nie ma dostępu do telewizji, gazet ani telefonu. A do tego strażnicy go pilnujący są wobec niego bardzo surowi, rygorystyczni i bezwzględni, przez co jego stan psychiczny mocno się pogorszył, ponieważ co w tym wszystkim najważniejsze, Melly jest obecnie przetrzymywany w całym osobnym skrzydle więziennym o zalecanej pojemności 50 Osób, co tym samym oznacza, że chociaż raper przebywa tam w pojedynkę, to koszty utrzymania takiego skrzydła nie zmieniają się niż w przypadku, gdyby było ono normalnie wypełnione po brzegi jak każde inne. Dlatego tym samym przetrzymywanie Melly'ego w ten sposób kosztuje dziennie podatników Stanów Zjednoczonych około 7000 dolarów, co daje miesięcznie kwotę 210 tysięcy dolarów, a rocznie wychodzi wówczas około 2,5 miliona dolarów, co jest absolutnie abstrakcyjne. Jednak tak to właśnie wygląda i prędko się to nie zmieni, ponieważ uwaga, sąd federalny oficjalnie odrzucił wniosek Melly'ego, który dotyczył właśnie tych nieludzkich i nierentownych warunków przetrzymywania rapera w więzieniu. Odrzucił m.in. powołując się na to, iż Melly najpierw powinien wnioskować o ten fakt do innej instancji, dokładniej do biura stanowego, i dopiero wówczas po odrzuceniu wniosku sąd federalny może tutaj zainterweniować, co nie ukrywam, stawia prawników YNW Melly'ego w bardzo złym świetle, tak jakby nie znali oni w ogóle prawa sądowego obowiązującego w Ameryce. Jednak co najważniejsze, w złym świetle stawia to jego byłych prawników, prowadzących jego pierwszy proces, który jak już pamiętamy zakończył się unieważnieniem, ponieważ co ciekawe, na drugie postępowanie zatrudnił on całkowicie nowy zespół adwokacki, w skład którego wchodzi m.in. Drew Findling, czyli bardzo uznany adwokat z doświadczeniem w dużych sprawach karnych. A na przykład była domniemana kochanka Melly'ego, oczywiście z przymrużeniem oka, pani Raven Liberty, która złożyła ten wadliwy wniosek, została już wyrzucona z jego składu. Podobnie stało się również ze Stuartem Adelsteinem czy z Danielem Aronsonem. Tak więc podczas nowego procesu zobaczymy absolutnie nową ekipę adwokacką rapera. I to na pewno lepszą, co zwiększa jego szanse na finalny pozytywny werdykt w procesie, który, no właśnie, nie wiadomo kiedy tak naprawdę się rozpocznie. Ponieważ uwaga, również w ostatnim czasie dowiedzieliśmy się, iż proces YNW Melly'ego został oficjalnie przesunięty na styczeń 2027 roku, czyli w dacie oddalonej o blisko 8 lat od jego aresztowania, które miało miejsce jeszcze w 2019 roku, co jest po prostu skandaliczne. I już wam tłumaczę, dlaczego dokładnie tak się stało. Tak więc bez zaskoczeń, jest to wina stanu Floryda, inaczej mówiąc prokuratury, inaczej mówiąc strony oskarżającej Melly'ego, której nieustannie maksymalnie zależy na tym, by proces rozpoczął się jak najpóźniej, by mogli się oni do niego odpowiednio przygotować, co tak naprawdę jest mocno zastanawiające, z uwagi na to, że przecież skoro są oni pewni, iż YNW Melly zabił swoich dwóch przyjaciół i jak twierdzą, mają na to niezbite dowody, to czemu odwlekają ten proces ciągle w czasie, przez co finalnie wychodzą z tego właśnie takie cyrki? No bo wyobraźcie sobie, co Melly musi czuć. Od 8 lat jest zamknięty w więzieniu, jak już wam opowiadałem, w tragicznych i rygorystycznych warunkach, chociaż nikt jeszcze mu winy nie udowodnił. I jakby finalnie okazało się jakimś cudem, i rzeczywiście to nie on stoi za tym zamachem, tylko naprawdę tej nocy padli oni ofiarą napadu drive-by, no to co, wyjdzie on wtedy na wolność i niby ma być wszystko dobrze? Przecież nikt nie przywróci mu tych jego 8 lat spędzonych za kratkami. Żadne pieniądze mu tego nie wynagrodzą, bo pomyślmy tylko teraz, jak wysoko byłby on na scenie muzycznej, gdyby nie ten tajemniczy incydent. Ile hitów stworzyłby przez ten czas? No możemy sobie jedynie tylko wyobrażać, jakby to wyglądało. Jednak wracając, prokuratura doszła do swojego celu w następujący sposób, iż jak opowiadałem wam w ostatnim filmie o Melly, obrona rapera osiągnęła naprawdę wielki sukces, odwołując się do zakresu dowodów branych pod uwagę w przyszłym procesie sądowym, pochodzących m.in. z telefonu, Snapchata, Twittera, GPS-a, Google'a czy też Gmaila Melego, ponieważ to właśnie na skutek ich wniosków finalnie sędzia bardzo mocno ograniczył przedziały czasowe, których dane z tych urządzeń bądź aplikacji będą brane pod uwagę w przyszłym procesie, co jest kluczową zmianą, ponieważ wcześniej detektywi badający tę sprawę mieli dostęp do materiałów z przekroju całego życia Melego, nawet mieli dostęp do jego prywatnych sekstaśm z byłą dziewczyną nagranych na jego telefonie. Jednak tym razem przed startem drugiego procesu sądowego sędzia uznał, iż jest to srogie nadużycie. Detektywi nie powinni mieć aż takiego wglądu do jego prywaty, dlatego w niektórych z przypadków zakres dostępu do materiałów rapera ograniczył się do zaledwie paru godzin w okolicach tej tragedii. No i właśnie to ten fakt wszystko skomplikował, ponieważ prokuratura od jakiegoś czasu próbuje jak tylko może odwoływać się od tej decyzji, co skutkuje kolejnymi rozprawami w tej sprawie, podczas których jednak są oni mocno dociskani przez sędziego i póki co nie widać dla nich nadziei na uzyskanie swojego zamierzonego celu, ponieważ krótko mówiąc, sędzia póki co raczej ich wyśmiewa, jako że dodatkowo między innymi uzyskali oni dostęp do jednego z telefonów w nieodpowiedni sposób, dokładnie siłą wykręcając rękę matki rapera, o czym opowiadałem wam w ostatnim filmie. Jednak oczywiście prokuratura nie jest tym wszystkim aż taka głupia, ponieważ takie ich postępowanie od początku do końca kryje za sobą jeden specjalny cel, czyli właśnie przeciąganie daty finalnej rozprawy na jak najbardziej odległy termin, ponieważ główna pani prokurator, czyli Aleksandra Bakulu, którą znamy już dobrze z procesu dotyczącego zabójców XXXTentaciona, chce się dobrze do tego procesu przygotować i zwyczajnie gra ona na czas, ponieważ to stąd właśnie oficjalna data rozpoczęcia procesu YNW Melego padła dopiero na styczeń 2027 roku, chociaż istnieje jeszcze szansa, że finalnie proces rozpocznie się niespodziewanie w przyspieszonym tempie. Dlatego mordy trzeba być czujnym i uważnym, a raczej trzeba subskrybować ten kanał, żeby być na bieżąco. To znaczy fajnie by było, mordy, jakbyście tak zrobili, ponieważ słuchajcie teraz, co w naszej układance ogromnie ważne. Skoro proces YNW Melego został przesunięty, to na pozór mogłoby się wydawać, iż proces YNW Bortlena, czyli współoskarżonego rapera, który to miał prowadzić samochód, w którym Melly najprawdopodobniej strzelił w głowę z bliskiej odległości swoim dwóm przyjaciołom, a następnie zawiózł nieżywe już ciała swoich kompanów do pobliskiego szpitala, twierdząc, że padli oni ofiarą napadu drive-by. Mogłoby się wydawać, iż proces YNW Bortlena również zostanie przesunięty, ponieważ pierwotnie ich postępowania miały się rozpocząć tego samego dnia, czyli 10 Września i były one prawnie ze sobą mocno połączone. Dlatego, co bardzo niecodzienne, zarówno prokuratura, jak i obrona rapera razem wnioskowały o to, by proces Bortlena również został przeniesiony na tą samą datę. Jest to niecodzienne, ponieważ niezwykle rzadko strona oskarżająca i broniąca wnioskują razem w tej samej sprawie i się ze sobą zgadzają. Jednak co ciekawe, sędzia procesu wyłożył wtedy tak zwaną lachę na stół i orzekł twardo, że w tym przypadku żadnych opóźnień nie będzie. Bortlen normalnie według planu rozpocznie swój proces 10 września i tym samym rozdziela on osobno te dwa mocno połączone ze sobą sprawy, co jest znów kluczową informacją, ponieważ w takim przypadku Bortlen podczas swojego procesu nie będzie mógł korzystać z dowodów, które obciążają YNW Melly'ego i które będą wyciągane w jego sprawie. I dodatkowo nie będzie on mógł zwalić winy na właśnie Melvina, co było bardzo prawdopodobną linią obrony jego adwokatów. Dlatego ów decyzja sędziego ogromnie skomplikowała sytuację YNW Bortlena. Tak więc raper został dosłownie postawiony pod ścianą, a chwilę później nawet pod jeszcze znacznie większą ścianą. W momencie, kiedy podczas kolejnej rozprawy 5 września otrzymał on oficjalną propozycję ugody ze strony prokuratury. Ponieważ, co ważne by zaznaczyć, Bortlen jest obecnie sądzony pod zarzutami następujących przestępstw. Dwa zarzuty morderstwa pierwszego stopnia, dwa zarzuty pomocy w dokonaniu zabójstwa, kierowanie działalnością gangu oraz do tego zmowa, manipulacja świadkami i nielegalne użycie urządzenia komunikacyjnego, czyli przestępstwa, które Bortlen popełnił już w więzieniu. Tak więc, no jak widzicie, jest to cała lista. I jak możecie się spodziewać, widmo jego potencjalnego wyroku jest wręcz ogromne, bo dokładnie jest to 5 pełnych kar dożywotniego pozbawienia wolności, plus dodatkowe lata, dokładniej do 75 za te pomniejsze przestępstwa, co realnie patrząc oznacza, iż jeśli przegrałby on swoją rozprawę, bądź nawet wygrałby, a później Melly przegrałby swoją, to na 100% spędzi on całe swoje życie w placówce więzienia. No a tak się składa, że ugoda, którą proponowała prokuratura, mocno ratowałaby jego dupsko, ponieważ gdyby tylko raper ją przyjął, to zostałby automatycznie oczyszczony z głównych zarzutów dotyczących morderstwa oraz działalności gangów i finalnie zostałby skazany jedynie na około 16,5 roku, z czego 6 lat mógłby odbyć na zwolnieniu warunkowym, a przypominam, że siedzi on w więzieniu już dobre 6 lat, więc do realnej odsiadki pozostałoby mu jedynie niespełna 4 lata, biorąc pod uwagę, iż na Florydzie odbywa się najczęściej jedynie 85% swojego wyroku, co oznacza, że po wyjściu na wolność YNW Bortlen byłby ledwo po 30, więc no na pewno mógłby jeszcze sobie pokorzystać z życia, jednak oczywiście jest tym wszystkim haczyk, ponieważ w takim wypadku, gdyby raper tą ugodę przyjął, to najpewniej będzie on musiał zostać świadkiem w procesie YNW Melly'ego i oczywiście zeznawać na jego niekorzyść, stając się tym samym szczurem. Jednak co by nie mówić, no na pewno jest to dla niego kusząca oferta, nieprawdaż? No bo co więcej, skoro przesłuchanie to odbyło się 4 września, a 10 miał się rozpocząć jego proces, no to do namysłu zostało Bortlenowi bardzo niewiele czasu. I podejrzewam, że był to jeden z jego najcięższych weekendów w życiu, ponieważ musiał dokonać wyboru pomiędzy ratowaniem swojego tyłka i najprawdopodobniej wsadzeniem tym samym Melly'ego za kratki na dożywocie. No bo taką ugodę możemy rozumieć jednoznacznie, iż stronie oskarżającej nie zależy w ogóle na Bortlenie. Oni chcą po prostu mieć YNW Melly'ego za wszelką cenę. Lub też druga opcja, pozostać lojalnym wobec kolegi, przejść przez cały proces, co przy okazji zdradzałoby prawnikom Melly'ego linię ataku prokuratury na dwóch współoskarżonych i liczyć na to, że finalnie zostanie on orzeknięty niewinnym, a później jeszcze liczyć na to, iż proces Melly'ego również okaże się zwycięski. No i w takim wypadku bezpiecznie razem z Mellim wrócą sobie do domu, na co nie ukrywajmy, szanse są znikome, o ile w ogóle jakieś są. No co by nie mówić, ta propozycja ugody, jaką dostał, jest chyba jedną z najlepszych w historii amerykańskiego sądownictwa. Wiecie, do wyboru dożywocie albo tylko pewne 4 lata odsiadki. Dlatego po namysłach Bortlen podjął decyzję, którą było oczywiście zgodzenie się na zaproponowane mu warunki. I chociaż następnie jego prawnicy zarzekali się, iż ich klient nie jest żadnym szczurem i ugoda nie wymaga od Bortlena wsypywania Melly'ego do więzienia, to jednak, jak twierdzą prawnicy rodzin ofiar, dokładnie właśnie tak jest, ponieważ chociażby nawet Bortlen nie chciał zeznawać w tym głównym procesie karnym Melly'ego, to i tak będzie on musiał to zrobić w jego procesie cywilnym, ponieważ właśnie jak się okazuje, oprócz samego postępowania w sprawie morderstwa, na Melly'ego czeka jeszcze proces cywilny, w którym rodziny ofiar pozywają go na kwotę 50 milionów dolarów. I wedle ekspertów właśnie to postępowanie może nam zdradzić więcej aniżeli sam proces karny rapera, o którym ciągle rozmawiamy. I właśnie dlatego to nim zajmiemy się w drugiej części materiału, która już za niedługo na kanale. Dlatego subskrybujcie, dajcie lajka i do następnego. Trzymajcie się, cześć!